Szanowni Państwo, witam Państwa w najlepszym muzeum dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli w Muzeum Pamięci Sybiru. Spotykamy się dzisiaj, żeby opowiedzieć o Nagrodzie Muzealnej Rady Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego, jaką nasze Muzeum Białostockie otrzymało. Witam serdecznie pana prezydenta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego. Witam serdecznie pana posła na Sejm, pana Krzysztofa Truskolaskiego, pomysłodawcę zgłoszenia Muzeum Pamięci Sybiru do tej nagrody właśnie. Jest z nami oczywiście gospodarz spotkania, czyli pan dyrektor Muzeum Pamięci Sybiru, Wojciech Śleszyński. Witam panią Jolantę Hryniewicką, prezes Związku Sybiraków Oddział w Białymstoku. Panią Teresę Borowską, zastępcę prezesa zarządu oddziału Związku Sybiraków w Białymstoku. Oraz panią Elżbietę Rogowską, wiceprezes Podlaskiego Stowarzyszenia Pamięci Zesłańców Sybiru. Witamy także pracowników Muzeum Pamięci Sybiru, którzy swoją pracą doprowadzili do tego, że możemy pochwalić się tą fantastyczną nagrodą Muzeum Pamięci Sybiru. Witamy serdecznie. Usłyszymy też dzisiaj głosy praktycznie może nie z całego świata, ale z trzech krajów reprezentujących ten świat, gdzie potomkowie Sybiraków żyją i kontaktują się, współpracują z Muzeum Pamięci Sybiru. Szanowni Państwo, ja już głos oddaję panu prezydentowi Tadeuszowi Truskolaskiemu.
Panie pośle, panie dyrektorze, pani prezes, szanowni państwo, pracownicy Muzeum Pamięci Sybiru. To wielka chwila, ogromny zaszczyt i radość, że możemy się spotkać i poinformować państwa o tej wspaniałej nagrodzie Rady Europy. Najlepsze muzeum. Dwa lata tylko funkcjonuje, a już jest najlepsze w Europie. To naprawdę osiągnięcie znakomite. Zawdzięczamy to wielu osobom, ale na początku oczywiście posłowi Krzysztofowi Truskolaskiemu, który zgłosił, który jest członkiem <clears throat> Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy i zgłosił właśnie kandydaturę Muzeum Pamięci Sybiru i ona uzyskała akceptację. Bardzo dziękuję za tę inicjatywę. Była to inicjatywa absolutnie autorska, naprawdę nie podpowiadałem, <laughs> A, ale, ale widać, że, widać, że pewne sytuacje, pewne rzeczy, pewne zdarzenia są, można powiedzieć, oczywiste, że to, to muzeum wpisało się znakomicie nie tylko w mapę Białegostoku, Polski, ale również całej Europy. Moim marzeniem było to, żeby to było właśnie muzeum o zasięgu europejskim, a nawet światowym. Może są jakieś nagrody światowe dla najlepszych muzeów, trzeba będzie poszukać i również, również zgłaszać, bo na pewno, na pewno to muzeum może na równych prawach konkurować z innymi muzeami. I to, proszę Państwa, zawdzięczamy oczywiście z jednej strony wnioskodawcy, o którym już wspomniałem, ale też wspaniałej pracy. Panu dyrektorowi chciałem podziękować i załodze, załodze Muzeum Pamięci Sybiru, która właśnie prowadzi, pracuje w tej placówce w taki sposób, aby wszyscy mogli być z niej dumni. Ta nagroda będzie w, <clears throat> wręczona w Portugalii w dniach pierwszego czwartego maja w Portimão, więc no, wtedy będziemy mieli namacalny już dowód, ale w tej chwili już możemy ogłosić, że taki sukces Muzeum Pamięci Sybiru osiągnęło. Osiągnęło dlatego, że było budowane długo, ale było budowane z głową, było budowane systemowo, było budowane w taki sposób, aby było to, była to placówka na miarę dwudziestego pierwszego wieku, chociaż opowiadająca o sprawach bardzo trudnych. Ja pamiętam, jak towarzyszyłem <clears throat> przy, no, najpierw prezydentowi Rzeczpospolitej, ale to było taka, takie, takie szybkie obejście, a później prezydent, przedstawicielowi Stanów Zjednoczonych, ambasadorowi Markowi Brzezińskiemu, który powtarzał jedno słowo: amazing, amazing. To było, było najczęściej, najczęściej powtarzane, powtarzane słowo. I właśnie to podkreśla taką uniwersalność tego muzeum. Bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję. Cieszymy się wszyscy, że mamy taką placówkę muzealną w Białymstoku, która jest zauważana na właśnie mapie Europy, a właściwie jest najlepszą placówką muzealną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Europie. Serdecznie gratuluję, wielka radość.
O zabranie głosu proszę posła Krzysztofa Truskolaskiego.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, Pani Prezes, Panie Dyrektorze, drodzy Sybiracy, drodzy pracownicy muzeum. To nasz wspólny sukces. Cieszę się z tego niezmiernie, że dzisiaj możemy razem świętować nagrodę najlepszego Muzeum Europy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jestem członkiem Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy już od blisko ośmiu lat. Pamiętam, jak w styczniu dwa tysiące szesnastego roku pierwszy raz uczestniczyłem w obradach i przyglądałem się wielu inicjatywom, między innymi inicjatywom muzealnym. I tak w duchu marzyłem o tym, żeby kiedyś móc zaproponować muzeum, które będzie związane z województwem podlaskim, które będzie związane z Białymstokiem. I po roku funkcjonowania Muzeum Sybiru wraz z panem dyrektorem, wraz z panem prezydentem, z zastępcami prezydenta, uznaliśmy, że to jest dobry czas, żeby zgłosić Muzeum Pamięci Sybiru do tej nagrody, do Nagrody Muzealnej Rady Europy. I udało się. Udało się, dziękuję wszystkim zaangażowanym, dziękuję również jury, jury, które uznało, że to jednak Białystok i Muzeum Pamięci Sybiru będzie najlepszym muzeum dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przed naszym spotkaniem rozmawiałem chwilę z panem profesorem Śleszyńskim, który, z którym wymienialiśmy się, no, jak ważna ta nagroda jest dla naszego miasta, dla naszego kraju. I panie profesorze, jeżeli mogę zdradzić, to pan profesor porównał tą nagrodę do Ligi Mistrzów w piłce nożnej. Więc to jest naprawdę najwyższa nagroda europejska dla muzeum, najwyższa nagroda muzealna. Bardzo się z tego cieszymy, że dzisiaj możemy wspólnie świętować ten sukces. Cieszę się również, że te muzeum, tak jak zresztą pan prezydent Truskolaski wspomniał, odwiedziło już wiele znamienitych gości, ale między innymi już miało okazję odwiedzić to muzeum pan premier Donald Tusk, obecny minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, więc te muzeum jest coraz bardziej znane nie tylko w Polsce, a nie tylko w Europie, a mam nadzieję, że cały świat niedługo będzie mówił o Muzeum Pamięci Sybiru jako najlepszym muzeum Europy, a już niedługo może najlepszym muzeum w trochę szerszym kontekście. Życzę dalszych sukcesów. Mogę powiedzieć, że oferuję dalszą pomoc. Mam nadzieję, że Muzeum Pamięci Sybiru będzie zdobywało dalsze nagrody, no i będzie się tak pięknie rozwijało jak teraz. Dziękuję bardzo i gratuluję.
O zabranie głosu proszę dyrektora Muzeum Pamięci Sybiru, pana profesora Wojciecha Śleszyńskiego.
Szanowny Panie Pośle, Panie Prezydencie, nasi drodzy Sybiracy z Panią Prezes, drodzy pracownicy. Proszę Państwa, kiedy przystępowaliśmy do budowy muzeum, wiedzieliśmy, że powstaje niezwykłe dzieło. Proszę Państwa, dzisiaj nie w Paryżu, nie w Londynie, nie w Wenecji, ale tutaj w Białymstoku mamy najlepsze muzeum w Europie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nagroda przyznana przez Radę Europy, najstarsza nagroda i najbardziej prestiżowa nagroda, jeśli chodzi o muzealnictwo. Proszę Państwa, w tym miejscu zrodziło się miejsce o silnej i niepowtarzalnej tożsamości. Przyciągnęło grupę zaangażowanych i kreatywnych ludzi, którzy tworzyli to muzeum, czyli ten świetny zespół, który tutaj stoi. Od początku miało cały czas wsparcie międzynarodowego środowiska Sybiraków i ich potomków na całym świecie. Tutaj szczególne podziękowania na ręce naszych przedstawicieli środowiska Sybiraków. Proszę Państwa, przyznanie Nagrody Muzealnej Rady Europy jest dowodem na to, że Muzeum Pamięci Sybiru stoi w jednym szeregu z najlepszymi muzeami Europy. Przekaz muzealny ma charakter uniwersalny i dotyczy podstawowych wartości budujących wspólnotę europejską.
Poznajemy historię Polski, polskie dziedzictwo, ale także dziedzictwo tej części Europy, które jest kluczem do zrozumienia mechanizmów, które ukształtowały dzisiejszą Europę, co też doceniła komisja przyznająca nam nagrodę. Proszę Państwa, Muzeum Pamięci Sybiru powstało po to, by zachować, badać, upowszechniać wiedzę o przeszłości, ale z myślą o przyszłości. I niestety wojna w Ukrainie udowodniła, że także wyjaśniamy te, wyjaśniamy te zjawiska w sposób teraźniejszy. Mówimy to, o czym się dzieje na Ukrainie i porównujemy do tego, co było wcześniej. Proszę Państwa, my wszyscy tutaj, jako cały zespół Muzeum Pamięci Sybiru, traktujemy tą nagrodę jako potwierdzenie, że obraliśmy właściwy kierunek. Działamy międzynarodowo, zresztą taka też była wola prezydenta miasta Białegostoku. Budujemy komisje historyczne, realizujemy międzynarodowe projekty dotyczące pamięci. Budujemy pozycję lidera, sieciujemy europejskie muzea, jesteśmy już w tej chwili mentorem dla, także dla innych muzeów w Polsce. Przecież dokładnie w tej sali rok temu powołaliśmy sieć muzeów Europy Środkowo-Wschodniej, najlepsze muzea od krajów nadbałtyckich aż po Mołdawię, gdzie robimy wspólne projekty. Takim wspólnym projektem jest Peleton Pamięci Sybiru, który odbywa się aż od Tallina do po Kiszyniów. Proszę Państwa, myślę, że bez przesady powiem, że jesteśmy dumą Białegostoku. Dzisiaj odwiedzenie muzeum stało się obowiązkiem dla wszystkich turystów, zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Proszę Państwa, cały czas się rozwijamy, aby być muzeum na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Pozwólcie Państwo, że w tym miejscu bardzo serdecznie podziękuję prezydentowi miasta Białegostoku, że dwa razy nam zaufał. Liczymy na dalsze wsparcie i zaufanie. Kiedy powoływał mnie z grupą sześciu osób w dwa tysiące siedemnastym roku do budowania muzeum i kiedy ponownie tuż po otwarciu dostaliśmy szansę prowadzenia tego muzeum i po dwóch latach funkcjonowania jest to najlepsze muzeum. Panie prezydencie, dziękujemy bardzo. Dziękuję też panu posłowi za zgłoszenie naszego muzeum. Proszę Państwa, szczególne podziękowania całemu zespołowi. To jest tak zawsze, że to dyrektor odbiera chwałę, ale bez tego świetnego zespołu wszyscy zdajemy sobie sprawę, że nie byłoby muzeum. Podobnie jak bez wsparcia środowiska Sybiraków, które od początku mieliśmy. I na koniec pozwólcie Państwo, że podziękuję jeszcze trzeciej grupie, od której zawsze wiedzieliśmy, że mamy wsparcie naszych drogich dziennikarzy, którzy zawsze tu byli i zawsze nas wspierają. Dziękuję bardzo wszystkim Państwu. Proszę Państwa, Muzeum Pamięci Sybiru, najlepszym muzeum w Europie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę panią Jolantę Hryniewicką, prezes Związku Sybiraków, oddział w Białymstoku.
Szanowni Państwo, cóż można powiedzieć na tak piękne słowa, które wygłosili moi poprzednicy w formie gratulacji otrzymanej nagrody przez Muzeum Pamięci Sybiru. Sybiracy jako tacy z całym sercem i z wyczuciem powagi chwili przyłączyłem się do tych gratulacji i są bardzo zadowoleni, że to muzeum, które jest naszym sercem sybirackim, otrzymało taką nagrodę. Sybiracy bardzo ściśle współpracują z Muzeum Pamięci Sybiru i są wdzięczni, że wszystkie nasze nagromadzone zbiory, dokumenty, wspomnienia, pamiętniki zgromadzone w naszym skromnym Muzeum Sybiraków zostały zabezpieczone przez muzeum, w którym jesteśmy, i zabezpieczone, aby służyć przyszłym pokoleniom. Wszystkie <coughs> Wszystkie nasze starania są wspólne. <coughs> Przepraszam. Wszystkie nasze starania są wspólne i jesteśmy wdzięczni, że wystawa stała Sybiraków jest tak zorganizowana, że przedstawia całą naszą drogę zesłańczą. Od pierwszych trudów podróży, katorżniczego tam pobytu, katorżniczej pracy, pobytu w szkole polskiej i te wszystkie sprawy, jakie przeżyliśmy na zesłaniu, to wszystko jest uwidocznione i utrwalone. I osoby zwiedzające mają wspólne, wspólne wrażenie, że są tam obecni i przebywają razem z nami na zesłaniu obywateli polskich. Proszę Państwa, nawet wystawa czasowa, pozostał tylko ból, ostatnio, przed, ostatnio otwarta, podaje wszystko, jak były, mowa o kobietach. Nawet niewielka kreska zaznaczona przez autorkę i opracowane te wszystkie wykazy, te wszystkie zdjęcia, te wszystkie obrazy przez kuratorki obrazu, przez kuratorki wystawy dają nam wgląd na życie kobiet, a szczególnie kobiet matek, które nas ocaliły. Może, może ja się powtarzam, ale ja uważam, że wielki hołd należy oddać naszym matkom, które nas nie tylko ocaliły, ale i wychowywały.
Chroniły od wzruszenia i po prostu starały się nas uchronić i wychować dla przyszłego powrotu do Polski i życia w tej Polsce, wymarzonej Polsce. Jeszcze raz dziękuję muzeum za współpracę, wszystkim panu dyrektorowi, wszystkim pracownikom, że mamy tak wspaniałe kontakty i jakiekolwiek nasze działania są spójne. Wszystkie nasze terminy, wszystkie nasze terminy deportacji są czczone i to z racji ofiar, że my jesteśmy ofiarami, a nie jak chcieli nasi oprawcy, żebyśmy byli upodleni i, i zupełnie zniszczeni, zniszczeni z powierzchni ziemi Polski. Dziękuję.
O zabranie głosu proszę przedstawiciela zespołu Muzeum Pamięci Sybiru, pana doktora Piotra Popławskiego.
Szanowni Państwo, drodzy Sybiracy i Sybiraczki, Panie Prezydencie, Panie Pośle, Panie Dyrektorze, drodzy widzowie. To jest bardzo odpowiedzialne zadanie, jakie mnie teraz czeka, bowiem moi przedmówcy i przedmówczynie powiedzieli już bardzo dużo pięknych słów, a ja mogę powiedzieć coś z tej drugiej strony, myślę, że w imieniu całego naszego zespołu i pozwolę sobie na taką może anegdotę. Część z nas, którzy są na tej sali, jest w tym zespole od początku, od roku dwa tysiące siedemnastego. Część dołączyła w tym roku bądź w roku poprzednim i chciałbym, żebyśmy bardzo jasno przekazali wszystkim, że niezależnie od tego, czy ktoś jest z nami od kilku miesięcy, czy od miesięcy kilkunastu, czy kilkudziesięciu, jego, jej rola jest tak samo ważna. I teraz właśnie ta wspomniana przeze mnie anegdota, kiedy zmierzaliśmy już do otwarcia muzeum, kiedy ostatnie miesiące prób trwały, zastanawialiśmy się, co będzie potem. Czy będziemy mieli energię, czy będziemy mieli siłę po tak ogromnym projekcie i tak ogromnym wysiłku znajdować w sobie jeszcze siłę, ażeby coś wielkiego dalej robić. Po czym muzeum zostało otwarte i dziś już wiemy, że dołączyły do nas kolejne osoby, że w zespole jest nas jeszcze więcej, że stoją przed nami kolejne wyzwania i dzięki temu, że ci wszyscy pracownicy, którzy byli od początku, ale i ci, i ci, którzy dołączyli do nas później, złożyli się na to, że w tej chwili ta nagroda do naszego muzeum trafiła. To był ogromny wysiłek, ale dzięki temu, że go dokonaliśmy wspólnie i przy zaufaniu władz miejskich, władz państwowych, przy przede wszystkim wsparciu naszych Sybiraków i Sybiraczek, możemy dzisiaj być z tego dumni. I to jest najważniejsze, że w Białymstoku jest takie miejsce, które sprawia, że jego mieszkańcy, pracownicy tego muzeum są naprawdę dumni z tego, że są białostoczanami. I za to wszystko oraz za zaufanie pana prezydenta, pana dyrektora i naszych Sybiraków i Sybiraczek bardzo państwu serdecznie dziękujemy.
Szanowni Państwo, gratulacje do Muzeum Pamięci Sybiru płyną z całego świata. Obejrzymy za chwilę film z wypowiedziami pani Anny Parmhagen ze Szwecji, pani, pani Krystyny Prażmowskiej z Argentyny i pana Ricardo Villabosa Grzybowicza z Meksyku. To są potomkowie Sybiraków. Zapraszam do obejrzenia filmu.
Nazywam się Anna Parmhagen i od wielu lat mieszkam w Sztokholmie w Szwecji. Mój pierwszy kontakt z Muzeum Sybiru w Białymstoku miał miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy wysłałam zdjęcia pamiątek przywiezionych przez moją rodzinę z Kazachstanu w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Dowiedziałam się wtedy, że stanowią one dużą wartość zarówno ekspozycyjną, jak i historyczną. I wtedy zdecydowałam się przyjechać po raz pierwszy w życiu do Białegostoku ze Sztokholmu, przywożąc ze sobą wszystkie pamiątki po moim dziadku Adolfie Saranieckim. Były to listy, zdjęcia i rysunki, które dzisiaj stanowią część stałej ekspozycji muzeum. Dziadek mój, Adolf Saraniecki, był w okresie pobytu na Sybirze delegatem ambasady polskiej na teren Semipałatyńska. Po zerwaniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku przez Sowietów współpracy z polskim rządem na uchodźstwie, został aresztowany, jak wielu innych, przez N K W D i skazany na po-, pobyt w Łagrze, gdzie zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Te materiały, tak jak już wspominałam, część tych materiałów stanowi dzisiaj ekspozycję stałą na terenie Muzeum w Białymstoku. Chciałabym powiedzieć, że nowo powstały obiekt muzeum, zarówno pod względem przygotowania i zaprojektowania ekspozycji, jak i również pod względem klimatu, bardzo specyficznego klimatu, zrobił i na mnie, i na mojej rodzinie ogromne wrażenie. I dlatego bardzo się cieszę, że mogłam ze swojej strony w imieniu mojej rodziny dołożyć cegiełkę do powstania tej ekspozycji. I chciałabym bardzo, bardzo serdecznie pogratulować Muzeum Sybiru otrzymania Nagrody Muzealnej Rady Europy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Jest to bardzo duże wyróżnienie i jest ono w pełni zasłużone. Chciałabym pogratulować również wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tej ekspozycji i tak samo pracownikom Muzeum w Białymstoku, których miałam kilkakrotnie przyjemność spotkać i poznać. Chciałabym również z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z całego serca ze Sztokholmu. Dziękuję bardzo.
Trzy.
Witam serdecznie z Argentyny. Jest mi bardzo miło pogratulować Muzeum Pamięci Syberii za Nagrodę Muzealną Rady Europy. Jako córka i wnuczka Sybiraków jest to dla mnie bardzo ważne, ażeby praca muzeum dalej się rozwijała i pamięć o tragedii Syberii, tych, co nie przeżyli i tych, co przeżyli mimo nieludzkich warunków, była dalej rozpowszechniana w Europie i na całym świecie. Gratuluję, życzę dalszej owocnej pracy i pozdrawiam z Argentyny. Witam serdecznie.
Piotr Wojciech, I am so happy to know that you have been recognized and the whole staff of the Sibir Museum with this award. It is an honor to know that all the work that you have done in the last few years to preserve the memories of our families, in particular the Mexican Polish community and my family Villalobos Rybowicz, through my mother Olenka, to remember their ordeal in Siberia, to remember how much they suffered and how much they have to go through. But at the same time, it's a good reminder of the resilient human spirit and the strength that they have preserved through now two more generations. Congratulations, and I really hope to visit you at the museum soon. Keep up the great work. This is, this is very, very important for our future generations. First, to make sure that we don't repeat the same mistakes that we have done in the past. And second, to make sure that we also learn from the amazing example that they have set for us. Thank you for all the hard work that you have done, and talk to you soon.
Szanowni Państwo, na tym kończymy dzisiejszą uroczystość, ale ja zapraszam wszystkich, którzy właśnie tę swoją cegiełkę do sukcesu muzeum dołożyli, do wspólnego zdjęcia. Widzom dziękujemy, do zobaczenia.